Tramwaje zakołysały się na falach światła. Wiosna i ta słoneczna ekstaza. W młodości łatwiej przeżywać takie przypływy. Z wiekiem kamienieje się zwolna. Wieczność. Wreszcie poczuł ją w kościach, aorcie i wszystkich tętnicach. Którejś nocy zbudził się przy swej kobiecie i zdumiony zrozumiał, że wszystko zdecydowało się już. I będzie tak budził się co jakiś czas, bez żadnej szansy na ucieczkę od siebie. Tylko zegary, ck, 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 zmarszczki, coraz mniej zębów, wciąż boleśniejsze kacze i te stalowe okucia jesieni. Coraz to nowe, kiełkujące na cmentarzach krzyże. Wieczność. Coraz bardziej myli się z doczesnym przegrywaniem. Niedzielne msze, duszności duszy i ta codzienna impregnacja. Tramwaje falują, płyną od pętli do pętli. Gdzieś w pudełku śpią listy z czasów bezsenności. Frenetyczne zaklęcia i tamte słowa, które miały odczarować świat. Świat, światy, świty. Podnosiły się kiedyś drżące, iskrząc rosą, ptakiem, Bogiem. Teraz skrzeczą o 4:50 zza szafy. Zapalają się nagle, jak światło w drugim pokoju, gdzie nocował nieproszony gość. Marudzą, jak ciężarówka spod spożywczego. Parówki, sery, kajzerki, autoalarm w samochodzie na raty. Każda młodość musi zestarzeć się, przed śmiercią spojrzeć w oczy swemu byłemu właścicielowi, co ślepnie i głuchnie, choruje na szarość Królestwa Niebieskiego. Tak, kruchość ogarnia ten wszechświat i rodzą się pustynie i wszelkie pustynne ścierwo.
No, dzięki wszystkim za wysłuchanie. No, kanwa wszystkiego to jest no, moja książka, tomik pod takim właśnie tytułem, czyli Tramwaje na pustyni, która naprawdę za chwilę się ukaże. Dzięki.